Hej, jest 21 kwietnia. Jest was 352 osoby. Subów tyle w sensie, wiecie. Bardzo wam wszystkim serdecznie dziękuję. Bardzo miło, że jesteście. To jest kanał Dziękuję za suby, więc ja dziękuję za te suby wszystkie. I mam nadzieję, że dzisiaj będziecie dobrze spać. Ja chyba nie, bo już jest późno, a jeszcze mam rzeczy do zrobienia. Ale ważne, że odcinek Dziękuję za suby będzie. Oczywiście po północy, bo wiadomo, dzisiaj dzień nagrywania podcastów, także wiecie, jak to jest. Jak już, jeżeli śledzicie kanał, to wiecie. Jak nie, to mówię właśnie teraz, że tak jest. W każdym razie bardzo dziękuję i oczywiście widzimy się jutro. Dziękuję za dużo komentarzy pod ostatnim odcinkiem. Fajnie, fajnie tutaj odzew był. I to jest miłe, co piszecie, że jesteście i że wy też dziękujecie albo mówicie bardzo proszę. Bo ja dziękuję, a wy mówicie bardzo proszę. To jest taki kanał, że tutaj wszystkie magiczne słowa się mówi, te z przedszkola, co się poznaje. To jest super, bo za mało tych słów magicznych mówimy, myślę tak. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Oko mi lata tak śmiesznie, ale teraz spojrzę w kamerę może. Gdzie ona tu jest? O tu. Gdzieś tu. Pa!